Podobno trendy są dla ludzi, którzy nie mają swojego stylu, ale się totalnie z tym nie zgadzam, ponieważ uważam, że możesz mieć swój styl, a jednocześnie czerpać inspirację z tego, co obecnie jest na topie, jeszcze bardziej kreując swoją własną modę. Cześć, siemano, z tej strony nanami chan i witam Cię, kochana kruszynko, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przygotowałam dla Was przegląd trendów na lato 2020. Z mega szczerą opinią z mojej strony. Także pojawiają się tutaj totalne hity i skończone shity. Ale pamiętaj, że jeżeli coś, co skrytykuję, podoba Ci się, to najprawdopodobniej dlatego, że do Ciebie pasuje, a do mnie nie. Nie musisz się sugerować moją opinią, ale może faktycznie zauważysz kilka mankamentów danej rzeczy. Bo ja mogę powiedzieć, że coś jest zajebiste, ale twoja reakcja na to może być totalnie inna. Zniszczyć, spalić i wysłać w kosmos. I to jest spoko. A więc żeby nie przedłużać, to zaczynamy!
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on without you.
Jak pewnie zauważyliście, ja jestem bardzo elastyczna, jeżeli chodzi o styl i praktycznie zawsze wszystko próbuję zrozumieć i wybronić. A jak ktoś mówi, to jest antytrend, antytrend, niefajne, nie noście tego, to ja mówię stop, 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 stój i zobacz, jak to wygląda na niej, z tej perspektywy i z tym. Ale nie będę owijać w bawełnę i mówię wprost, przeglądałam wczoraj trendy i czasami miałam ochotę sobie wydłubać oczy. A więc jeszcze zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie łapki w górę i dajcie mi znać w komentarzu teraz, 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 co jest waszą ulubioną częścią garderoby kupowaną podczas lata, czy są to stroje kąpielowe, topy, bluzki, shorty, spodenki, czy cokolwiek innego. I oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzach na temat tego, czy to jest shit, czy hit. Sandały z kwadratowym noskiem. To jest chyba najgorszy trend tego lata i ja nie wiem, czy autor za dużo naoglądał się kwadratowej masakry na YouTubie i zbyt dosłownie zinterpretował tytuł, czy co, ale jak na to patrzę, to zastanawiam się, czy bardziej przyda mi się to na jakiś pool party, gdzie będę tego używać jako płetw, żeby szybciej pływać, czy na bal przebierańców, gdzie będę chciała udawać kaczkę. Nie wiem, dlaczego wzięłam się tak na te biedne buty, ale jeżeli chodzi o buty z kwadratowym noskiem, to ja nienawidzę wszystkich, jak lecą. I nieważne, czy są to czółenka, sandałki, jakieś eleganckie buty, nieważne czy męskie, czy damskie, to dla mnie to wygląda jak odcięty kawałek cegły i na siłę dopasowany do stopy.
Fajna rzecz.
Okej, nie da się ukryć, że te buty są naprawdę wygodne i zrobiły mega furorę we wszystkich sieciówkach w tym roku. Dodatkowo w teorii można je dopasować dosłownie do wszystkiego, czyli sukienek, jeansów, shortów. Ale to tak samo jak z golonką. Nawet jeżeli obłożysz ją kwiatkami i nie wiadomo jak ustroisz, zawsze będzie obrzydliwa. Przepraszam, że się uwzięłam jeszcze na tą golonkę, ale to najbardziej paskudna rzecz do jedzenia, jaką widziałam. Naprawdę wolę robaki. Także dla mnie jest to skończona żenada. Przejdźmy dalej. Staniki zamiast bluzek? Trochę dziwnym, ale ciekawym i nowym trendem jest noszenie bielizny zamiast górnej części garderoby. Zamiast koszulki, topu zakładamy koronkowy, ozdobny stanik, tak zwaną braletkę. Tak troszeczkę kojarzy mi się to z hipisami i nie da się ukryć, że trend jest bardzo odważny, ale z drugiej strony naprawdę fajnie wyglądający I przełamujący jak dla mnie temat tabu. Prawie we wszystkich sieciówkach znajdziecie teraz te fajne, koronkowe, mięciutkie staniki, które możecie dopasować tak naprawdę do wszystkiego. Przede wszystkim do marynarek, shortów, spódniczek. I fajne jest to, że możemy odkryć ciało i powiedzieć: tak, jestem piękna i tak mam prawo to pokazać. I tak jak w tej odsłonie bardzo podoba mi się ten trend, to jest jeszcze jedna, to znaczy zakładanie tej braletki na ubrania. I to dla mnie już troszeczkę wygląda tak, jakby ktoś się dopiero uczył noszenia stanika. Jakbyś nie do końca wiedziała, co masz zrobić z tą częścią garderoby. I to już dla mnie wygląda tak troszeczkę bambersko, wieśniacko w tym negatywnym oddźwięku. Jakbyś na siłę próbowała pokazać, że chcesz być trendy, ale z drugiej strony wstydzisz się tego. Wstydzisz się pokazać ciało, ale chcesz pokazać, co kupiłaś.
Bermudy.
Pamiętacie Biker Shorts, kiedy w podsumowaniu trendów 2019 powiedziałam, że no nie jest to trend, który mi się podoba, ponieważ optycznie skraca i pogrubia nogę? Bikery, błagam, wróćcie, byłyście zajebiste! Bo w ich miejsce wchodzą bermudy i są to spodnie do kolan. Generalnie wygląda to spoko, okej. Ale to, co teraz jest na topie, to zaprasowywanie ich w kant, to znaczy tak jak są zaprasowywane garnitury. W skrócie wyglądają tak, jakby obciąć spodnie od garnituru i założyć je od tak. Tak naprawdę sami styliści mówią, że jest to trudny trend i należy go komponować albo z białą koszulą, albo z oversize'owym t-shirtem w jakichś jasnych kolorach, albo też marynarką. I nie wiem czemu, ale te spodnie kojarzą mi się z taką ciotką, która przyszła na grilla i ona chce być młodzieżowa i wiecie, ale tak nie przesadzić, więc zakłada takie bermudy. Jest cool, jest cool, jest cool! A ty na nią patrzysz i odczuwasz takiego delikatnego cringe'a. Z drugiej strony, okej, stanę w obronie tych spodni, ponieważ bermudy zrobią naprawdę wiele dla ludzi, którzy nie mogą przyjść w shortach do pracy, a lato jest upalne. Chcąc nie chcąc, te spodnie wyglądają dość elegancko. Nie lubię eleganckich rzeczy. No chyba że tiulowe sukienki, ale jakbym miała przyjść w garniturze, to chyba wolałabym przyjść w worku na śmieci. Serio. Co więcej, bermudy w połączeniu z marynarką i klapkami na delikatnym obcasie podbiły większość Fashion Weeków w tym roku. Maksymalistyczny kolczyk. Dokładnie tak, nie kolczyki, kolczyk. Jeden duży kolczyk w ciekawym kształcie, najlepiej przypominający antyczną lub nowoczesną sztukę rzeźbę. Dla mnie totalny sztos. Idealny dodatek na lato, bo przykuwa uwagę, jest bardzo interesującym elementem twojej stylizacji. A dodatkowo ja po prostu nie przepadam za symetrią, jeżeli chodzi o uszy i u mnie to widać, tu mam 5 kolczyków, tu mam jeden i tunel. I tak naprawdę ja bardzo często noszę po jednym dużym kolczyku i świetnie się w tym czuję. Oczywiście może być to troszeczkę wkurzające, gdy ktoś będzie się lampił na ciebie non-stop, a w szczególności na twoje ucho. Ale jak ci to nie przeszkadza, to absolutnie mówię, genialny dodatek na to lato. Myślę, że zrobiłby furorę na wszystkich festiwalach muzycznych, które gdyby mogły, to by się odbyły. Dzianina. To, co będzie królować, to kardigany w tym samym odcieniu i w tym samym wzorze. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale AliExpress i Wish już od początku roku jest zawalany tego typu zestawami. I ja osobiście początkowo byłam tak Sceptycznie do tego nastawiona. Kojarzyło mi się to lekko z piżamą, ale jak popatrzyłam na wiele różnych stylówek i w ostateczności sama sobie coś zamówiłam z obawą, że to jednak będzie za ciepłe na lato, to przekonałam się, że wygląda to po prostu genialnie. Dodatkowo ten materiał jest naprawdę delikatny i przewiewny. To jest takie super dziewczęce i śliczne. A co najlepsze, możecie z waszymi babciami albo mamami poszperać gdzieś głęboko w szafach, ponieważ kiedyś to było bardzo modne. I jestem przekonana, że wiele z waszych babci robiło na szydełkach takie rzeczy. Marty Renty ostatnio mnie zachwyciła tym strojem kąpielowym, który jest niby taki oczywisty, ale zobaczcie, jak to super po prostu wygląda. Pastele! Tak się cieszę, że ten trend z nami zostaje i się rozwija, bo on dosłownie pasuje każdemu. Obawiałam się szczerze, że ludzie już zaczną tym żygać, ale jednak wchodzisz do sieciówek, on jest wszędzie i nadal świetnie się sprzedaje. I to, co jest najlepsze, w zależności od tego, jak dobierzemy dane pastele, to albo podbiją one naszą opaleniznę, albo uwypuklą naszą bladość. Pastele śmiało można łączyć w dowolnych wariacjach. Super jest to, że tak naprawdę tutaj nie przegniemy, bo im więcej kolorów dodamy, tym ta stylizacja będzie bardziej żywa. Właśnie mi przyszły moje buty z Wisha. Zimne pastele tym razem będą robiły największą furorę, czyli wybielony niebieski, zielony, brudny żółty. Więc mówię Wam, że warto poeksperymentować, pójść do sklepu, popatrzeć, poprzymierzać, bo naprawdę różne kolory tych pasteli inaczej uwypuklają Wasz odcień skóry i to jest super. Ja często latem mam takie pastelowe włosy z tego względu, że bardzo dużo pływam. Zarówno morze, jak i chlor w basenach bardzo wypukują moje kolory i wtedy są pastelowe, czyli będą na topie, ale chyba jednak wolę mocne kolorki. Neony! Nie wiem, czy przyjdzie czas, kiedy ludzie się w końcu na to obrażą, ale mam nadzieję, że nie, ponieważ ja po prostu uwielbiam, ubóstwiam neonowe kolory, neonowe włosy, paznokcie, stylizacje, rzęsy, makijaże. Bo to nie tylko dodaje takiego charakteru i pazura, ale także pozwala ci lepiej poczuć się samemu ze sobą. Jeżeli jeszcze nie eksperymentowałaś, nie eksperymentowałaś z neonami, to serdecznie ci polecam, ponieważ zakładając takie kolory i wychodząc w nich na miasto, ludzie automatycznie odbierają cię jako weselszą, pozytywną osobę, więc częściej się do ciebie uśmiechają i nawet jeżeli nie masz humoru, to ten uśmiech innych ludzi w stosunku do ciebie go tobie zwraca albo nadaje. Oczywiście, jeżeli nie przepadasz za momentem, kiedy wszyscy się na ciebie gapią, to nie będzie to trend dla ciebie, ale gwarantuję ci, że nie tylko świetnie podbija twój kolor skóry, ale także po prostu wpływa na lepsze samopoczucie. Dekolt Karo. Czy tylko dla mnie to wygląda, jakby ktoś rzucił SpongeBobem z całej siły, on przeleciał przez jakąś bluzkę, zostawił taką dziurę i poleciał dalej? Szczerze, bardzo ciężko byłoby mi się zdeklarować na cokolwiek z takim dekoltem. Myślę, że karo mogłoby jednak zostać w kartach. No nie każdemu jest pisana modowa kariera. Ale są osoby, którym to genialnie pasuje i patrzę na nich i mówię wow! Na pewno fajnie odsłania to te kosteczki, które można jeszcze potraktować rozświetlaczem i wtedy jest super. Ale kubistyczne motywy jak z obrazów Pabla Picasso, jak widać, do mnie nie przemawiają, bo zarówno sandałki w tym kształcie, jak i dekolty mówię Nie wiem, czy tylko ja to tak odbieram, ale mam wrażenie, że jeżeli bluzeczka nawet jest zrobiona z delikatnego, przewiewnego, leciutkiego materiału, dzięki takiemu dekoltowi ona wydaje się ciężka, mosiężna, wręcz jak zbroja. Tie dye, tie dye! Kolejny dowód na to, że moda zatacza ogromne koła, ponieważ wracają do nas lata 70. I czym jest tie-dye? Tie-dye to jest taka metoda barwienia ubrań. Piękne, abstrakcyjne wzory, które na pewno przykuwają uwagę. Najbardziej w tym trendzie jednak podoba mi się fakt, że można taką bluzkę, taką sukienkę, spodnie zrobić samemu. Na przykład ekipa ostatnio robiła odcinek, jak robi tie-dye. Na YouTubie i TikToku macie mnóstwo przepisów, jak nadać tak naprawdę drugie życie bluzce albo jakiemuś ciuszkowi, który leży w szafie od dawna i tak naprawdę nie jest zakładany. Dla mnie jest to piękne urozmaicenie całej stylizacji i nieważne, czy założycie sobie dżinsy, czarne rurki, czy cokolwiek, spódniczkę i do tego taką fajną tęczową bluzkę, to po prostu robi takie wow! Ale w ogóle zestawy, gdzie ludzie cali się ubierają w tie-dye, też są świetne. To po prostu robi taki sztosowy zestaw i mam wrażenie, że teraz ogólnie jest na topie dość dużo dresów w tym samym stylu. Dużo się przewija tego na Instagramie.
Buf, jasne rękawy.
Tak jak przeciętne bufki nie robią na mnie za dużego wow, tak tegoroczne, przerysowane, letnie sztos. Najbardziej chyba podobają mi się bluzki z takimi przezroczystymi bufkami, sukienki. Kojarzy mi się to z takim bajkowym, księżniczkowym stylem, dlatego chyba bardzo mi odpowiada i w zależności od tego, z czym zestawicie dany produkt, dany ciuch, możecie uzyskać naprawdę przeróżne efekty. Od luźnego, przez elegancki, po imprezowy. Tropikalne wzory. W 2000 roku świat oszalał na punkcie tropikalnych wzorów po tym, jak Jennifer Lopez pokazała się w półprzezroczystej sukience na rozdaniu nagród Grammy. I po 19 latach gwiazda zamknęła pokaz Versace taką oto to repliką sukienki sprzed 19 lat, wprowadzając tym samym trend na tegoroczne lato. Dla mnie połączenie zieleni z latem to jest świetny motyw, jest żywy, energiczny, nadaje powera stylizacji. Mam jedną sukienkę w tym stylu, mam strój kąpielowy i naprawdę świetnie się w nim czuję. Sandały i klapki na platformach! Myślałam, że się nie doczekam tego momentu, aż nagle przyszedł ten rok i tak totalnie mnie zaskoczył, że wręcz nie wiem, co mam powiedzieć. Platformy to są bez porównania moje ukochane buty, odkąd skończyłam 13 lat i w życiu nie przyszło mi do głowy, że zaczną projektować sandały w tym stylu i to tak na masową skalę, że dostaniecie je teraz w Bershce, w Pull&Bear, w Zarze. Ja już kupiłam 5 par butów na lato, jeżeli chodzi o klapki i sandałki na platformie. Są świetne, są wygodne. Obawiałam się, że będą ciężkie z racji tego, że wiecie, no jest tylko kilka paseczków tak naprawdę, którzy trzymają całą konstrukcję, a tak naprawdę nie są ciężkie, są naprawdę fajne, są ładne, wyszczuplają nogi, podnoszą was, generalnie wydaje się, że no jesteście wyżsi, że wasze nogi są dłuższe, świetne do zdjęć, świetne do stylizacji, ogólnie świetne na co dzień. To jest najlepszy trend dla mnie na tegoroczne lato, mega się cieszę, że przyszedł, mam nadzieję, że nie odejdzie, ponieważ moim zdaniem to robi jakby najlepszą robotę, jeżeli chodzi o buty. Zawsze będę tego zdania, zawsze powiem, że platformy to jest po prostu Sztos nad sztosami. I tak na dzisiaj już tyle, kruszynki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie zrobiliście jeszcze tego na początku, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, które trendy są dla Was sztos, które są totalnie shit. No i oczywiście zachęcam Was do dyskusji. Może jeszcze coś wyczailiście, czego ja nie wyczaiłam, co jest obecnie na topie. Ja oczywiście w międzyczasie zapraszam na wszystkie social media, media, ale dzisiaj już z Wami żegnam i widzimy się standardowo w piąteczek o godzinie 16 i buziaczki, elo, kocham was, kruszynki, widzimy się niebawem!